Dziś domowe, naturalne sposoby na kaszel mokry. Miód może być skutecznym środkiem łagodzącym objawy infekcji górnych dróg oddechowych. Dowody naukowe wskazują na to, że miód może zmniejszać wydzielanie śluzu. Badania podkreślają jego właściwości łagodzące kaszel i łagodzące stan zapalny gardła. Miód może zmniejszać częstość i intensywność kaszlu. Miodu nie należy podawać niemowlętom poniżej 12 miesiąca życia. Badania wykazują, że imbir może być naturalnym lekarstwem na kaszel mokry, pomagając rozrzedzać śluz. Warto podkreślić korzystne połączenie imbiru z miodem w zakresie leczenia kaszlu mokrego. Kurkuma dzięki swoim właściwościom może być pomocna zarówno w przypadku kaszlu mokrego, jak i suchego. Kurkuma w postaci np. naparu może rozrzedzać zalegający śluz w drogach oddechowych i wspomagać odkrztuszanie. Badania, choć ograniczone, wykazały, że bromelaina zawarta w ananasie może działać jako środek mukolityczny, dzięki czemu ułatwia odkrztuszanie. W przypadku przyjmowania suplementów z bromelainą trzeba mieć na względzie, że może ona wchodzić w interakcję z niektórymi lekami, dlatego zawsze warto skonsultować się z dobrym lekarzem w tej sprawie. Kasza jaglana działa wysuszająco, dzięki czemu może pomóc zredukować kaszel mokry. W łagodzeniu mokrego kaszlu, czyli tak zwanego produktywnego, może pomóc także picie ciepłych napojów oraz zup. Gdy męczy cię kaszel, często pij, to również pomoże złagodzić kaszel. Tymianek, bluszcz, pierwiosnek. Rośliny te mają właściwości mukoregulacyjne i ułatwiają odkrztuszanie. Badania wskazują na korzystne połączenie tymianku i bluszczu pospolitego oraz kombinacji tymianku z korzeniem pierwiosnka, które to łagodzą odruch kaszlu, zmniejszając jego nasilenie i częstotliwość. Mięta pieprzowa może być przydatna przy mokrym kaszlu, ułatwiając odkrztuszanie. Badania wskazują, że geranium jest pomocne w łagodzeniu objawów kaszlu i może zredukować jego częstotliwość. Ponadto geranium łagodzi objawy zapalenia oskrzeli i zapalenia zatok. Napój z siemienia lnianego pomoże przy drapaniu w gardle i może wspierać oczyszczanie dróg oddechowych z zalegającej wydzieliny. Płukanie gardła słoną wodą może pomóc złagodzić ból gardła towarzyszący kaszlowi. Słona woda może wspomóc usunięcie zalegającej flegmy z tylnej części gardła, zmniejszyć stan zapalny i dać tymczasową ulgę. Inhalacja parą wodną z olejkami eterycznymi lub solą fizjologiczną rozrzedza zalegającą wydzielinę i ułatwia jej usunięcie.
Do inhalacji parą wodną warto dodawać olejki. W przypadku kaszlu wskazane są olejki eukaliptusowy, miętowy, tymiankowy, lawendowy, rozmarynowy, sosnowy, cynamonowy, z bergamotki, z drzewa herbacianego, cyprysowy czy z geranium. Przy stosowaniu olejków zawsze warto zachować ostrożność i zapoznać się z przeciwwskazaniami. Ciepła kąpiel z olejkami eterycznymi pomoże rozluźnić zalegającą wydzielinę i ułatwi odkrztuszanie. Prawidłowa wilgotność powietrza powinna wynosić na poziomie 40-60% w zależności od temperatury. Warto mieć na względzie, że suche powietrze wysusza błony śluzowe, co przyczynia się do nadprodukcji śluzu. By podwyższyć wilgotność powietrza w pomieszczeniu, można na przykład zawiesić mokry ręcznik na grzejniku lub postawić w pokoju garnek z wrzącą wodą. Łyżka octu jabłkowego wymieszana w szklance ciepłej wody z łyżką miodu może pomóc rozrzedzić zalegającą wydzielinę i ponadto działać przeciwzapalnie. Syrop z rzodkwi działa wykrztuśnie, antybakteryjnie i przeciwzapalnie. Może być na przykład zrobiony z tartej, białej lub czarnej rzodkwi i miodu. W walce z kaszlem mokrym pomóc może też olej z czarnuszki, który wspiera prawidłowe funkcjonowanie układu oddechowego. Badania wskazują na jego potencjał leczniczy w przypadku zapalenia zatok dzięki m.in. działaniu przeciwzapalnemu i przeciwdrobnoustrojowemu oraz immunomodulującemu. Delikatne oklepywanie pleców dłonią złożoną w łódeczkę, opukiwanie od dołu ku górze, omijając kręgosłup i okolice nerek, może pomóc w odkrztuszaniu. Warto to stosować rano, a także po inhalacji. Będąc oklepywanym powoli i głęboko oddychaj. Smarowanie klatki piersiowej i pleców maściami rozgrzewającymi zawierającymi olejki eteryczne wspomoże organizm w walce z infekcją, zmniejszy dolegliwości bólowe i ułatwi oddychanie. Ciepłe okłady na klatkę piersiową mogą być zamiennikiem maści rozgrzewających, wspomagają odkrztuszanie, przynosząc ulgę. Nie stosuj ich w przypadku gorączki i ostrych stanów zapalnych. Do zrobienia ciepłych okładów możesz zastosować na przykład Podnieś lekko głowę, podkładając sobie dodatkową poduszkę. Spanie z podwyższoną głową jest pomocne, by ograniczyć męczący kaszel w nocy, zmniejszając spływanie wydzieliny po tylnej ścianie gardła. W walce z kaszlem mokrym wspomóc mogą także syrop z cebuli i syrop z czosnku w połączeniu z miodem i cytryną. Istotną sprawą jest także to, czego należy unikać w czasie kaszlu, na przykład nabiału, ponieważ wzmaga on produkcję śluzu, więc nie będzie sprzyjał przy kaszlu mokrym, może zagęszczać śluz i utrudniać jego usuwanie. Ponadto warto unikać kofeiny, smażonych ciężkostrawnych potraw, białego pieczywa, gazowanych zimnych napojów i cukru.